Cześć! Jesteśmy w województwie opolskim, w okolicach Kluczborka, na polu, gdzie rośnie burak cukrowy. Rośliny zostały wysiane drugiego kwietnia. Aktualnie posiadają od sześciu do ośmiu liści właściwych. Stan plantacji oceniam na bardzo dobry. Wschody były wyrównane i tak samo prezentuje się teraz plantacja. Jak dotąd wykonano tutaj trzy zabiegi herbicydowe na chwasty dwuliścienne oraz jeden zabieg na chwasty jednoliścienne. Okres, gdy rośliny wykształcą pięć liści właściwych, jest idealnym momentem, aby rozpocząć nawożenie dolistne roślin buraka cukrowego. Zalecamy w tym przypadku zastosowanie produktu Ecosil, który zawiera krzem w formie kwasu ortokrzemowego w dawce zero przecinek trzy litra na hektar oraz produktu Megafol, który zawiera aminokwasy, pochodne aminokwasów, betainy oraz witaminy w dawce półtora litra na hektar. Dodatkowo zachęcamy do zastosowania nawozu dolistnego N P K w celu wzmocnienia roślin oraz poprawy ich kondycji w obecnych warunkach. Z naszej gamy polecamy produkt Plantafol bądź Speedfol zrównoważony. W przypadku buraka cukrowego krzem odgrywa bardzo istotną rolę. Wpływa on na pogrubienie ścian komórkowych liści, przez co rośliny są mniej narażone na atak szkodników oraz na porażenie przez choroby. Dodatkowo krzem poprawia także pobieranie składników pokarmowych z gleby, w tym między innymi fosforu, co w późniejszym okresie może przyczynić się do poprawy polaryzacji. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym filmie.